Na łące, na łące, na łące. Jest super, jest super na łące. Na łące, fajnej łące. Jest bardzo fajnie na łące. Cześć, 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 witam, witam serdecznie. Z tej strony Gracjan Roztocki, witam, witam. Jestem teraz tutaj na łące. Bardzo fajna tutaj łąka jest. Teraz akurat świeci słońce, wyszło na chwilę, bo tak dzisiaj padał deszcz. Jest 2 czerwca 2024 roku. Dzisiaj padał deszcz, ale teraz na chwilę wyszło słońce i ja korzystam, właśnie kręcę filmik, ponieważ bardzo fajne słońce świeci teraz. Słońce, słońce świeci, teraz słońce świeci. Na łące fajnej, na łące fajnej słońce świeci fajnie. Tak, tutaj jest taka właśnie bardzo fajna łąka, fantastyczna. Bardzo fajna łąka. Pozdrawiam wszystkich właśnie z tej bardzo fajnej łąki. A tam jest jeziorko. Bardzo fajne jeziorko. Tutaj jest właśnie bardzo fajna łąka. A ja idę teraz trochę nad jeziorko. Jeziorko, jeziorko, jeziorko. Super fajne jeziorko. Jeziorko mega fajne. Ekstra, ekstra jeziorko. Tak, tutaj jest taka właśnie ścieżka. Malutka ścieżka wydeptana pośród łąki. W trawach ścieżka wydeptana i właśnie tutaj jest właśnie ta taka łąka. Bardzo duża łąka. I ja idę teraz nad jeziorko. Nad jeziorkiem fajnie jest, super fajnie, mega jest, fantastycznie i kosmicznie, bardzo fajnie, no i klawo jest nad jeziorkiem, jest super klawo. A tutaj właśnie jest ta łąka. Łąka piękna, bardzo fajna. No i tutaj już jeszcze trochę i już będzie widoczne jeziorko. Malutkie jeziorko. O, już widać jeziorko.
Jeziorko, jeziorko, super jest fajne, super jest fajne i kapitalne. Jeziorko jest fajne, super, super jest fajne jeziorko. I tutaj się właśnie wchodzi tędy do jeziorka, a ta łąka tak wygląda. Bardzo fajna, kapitalna. Jeziorko, jeziorko, fajne. Super jest fajne, kapitalne. I ja teraz właśnie tutaj wejdę do wody. Woda, woda, super fajna. Woda, woda, kapitalna. Woda, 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 woda. Woda bardzo, bardzo fajna. Bardzo fajna, kapitalna. Woda, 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 woda. Tak, więc teraz jestem tutaj właśnie nad wodą. Bardzo fajna woda, super fajna, kapitalna. Woda, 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 woda zdrowia doda. Super fajna woda, woda zdrowia doda. Woda, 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 woda zdrowia doda. Woda, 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 super fajna, kapitalna. Woda jest bardzo fajna. I teraz się zanurzę właśnie w tej wodzie. I już jestem zanurzony w wodzie. Bardzo fajnej wodzie, super fajnej, kapitalnej. Tak więc, że bardzo fajnie jest tutaj właśnie nad jeziorkiem. Jeziorko, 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 super fajne, kapitalne. Jeziorko, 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 super fajne, kapitalne. No i tutaj spojrzenie właśnie na to jeziorko, jak ono wygląda. Mega fajne. A tutaj właśnie jest ta łąka, więc wracam z powrotem nad łąkę. Łąka, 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 super fajna łąka. Łąka, łąka, kapitalna, super fajna, super fajna, łąka kapitalna. No i tutaj spojrzenie jeszcze na to jeziorko.
Tam jest z tyłu las. I tutaj też jest las. A tutaj, gdzie ja jestem, to jest właśnie taka łąka, polanka, łąka. I tutaj rosną trawy właśnie takie. Bardzo fajne trawy tutaj rosną na łące super fajnej, kapitalnej. Łąka, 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 super fajna łąka. Łąka, łąka, kapitalna, jest kapitalna, jest kapitalna. Trawy rosną tutaj wszędzie. Bardzo ładne, już takie wysokie trawy. Dzisiaj jest 2 czerwca, więc te trawy już właśnie zdążyły urosnąć i już teraz są właśnie te trawy dość wysokie. Wysokie, wysokie, wysokie trawy, super fajne trawy. Wysokie trawy, super fajne trawy, wysokie trawy, wysokie trawy. Tak, tutaj na łące właśnie są bardzo fajne, kapitalne, wysokie trawy. A dzisiaj jest taka pogoda właśnie, że teraz właśnie świeci słońce. Korzystam właśnie z tego słońca teraz. A tak, poza tym to wcześniej padał deszcz i teraz też jeszcze może dzisiaj też padać deszcz, ale teraz właśnie jest słońce. Słońce na łące. Bardzo fajne słońce. Słońce na łące. Tutaj jest właśnie ta ścieżka, którą przyszedłem z nad jeziorka, a tutaj też jest właśnie wszędzie są łąki, łąki, łąki i trawy, super fajne trawy. No a tam właśnie jest las. Las, las, las wita was. Las, las, las wita was. Las, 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 fajny las. Las, las, las wita was. Tak. No i właśnie tutaj są te trawy.
I tam jest właśnie las. Tu jest łąka bardzo fajna. I tam daleko już właśnie jest to jeziorko. I tutaj jest takie przejście i tam właśnie też jest następna łąka i tam daleko jest następne jeziorko. Bardzo ładne drzewa. O, tutaj się przechodzi. Tu jest trochę takiej wody. I tam jest następna właśnie łąka. I tam jest jeszcze jedno takie właśnie fajne jeziorko. Także takie fajne tutaj właśnie łąki są. Super fajne i kapitalne. Łąki, łąki, łąki. Super fajne łąki. Łąki, łąki, kapitalne, kapitalne, bardzo fajne. Łąki, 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 łąki. Łąki bardzo fajne, bardzo fajne, kapitalne. I tak tutaj bardzo fajnie jest. Tak więc, że pozdrawiam wszystkich tutaj z tej pięknej łąki, bardzo fajnej. Pozdrawiam wszystkich i na razie cześć. Łąka, łąka, bardzo fajna, bardzo fajna, kapitalna łąka, łąka, bardzo fajna, bardzo fajna i kapitalna.